Szaleństwo, siedem na godzinę.
Ty, ja nie mam nie, nie, nie zbadany mam silnik, to nie wiem.
Ale ja mam generalnie, moje pojazdy wszystkie wolniej jeżdżą.
Równiejszemu w milach.
No właśnie, ja jadę.
O, krytyka przyjebałem, czaisz?
Holy shit.
W R trójkę.
No już
What?
Na
Od kiedy
na ślepo.
oślep.
może może coś odbić? Takie moje pytanie. Się właśnie, się właśnie zdziwiłem, jak tyciek odbiłem.
No może.
I już mi się nie uda. Well shit.
O, patrz na to, przez dym, kurwa, typa trafiłem. <laughs>
No i C.
A nie, to była ta szuma zwykła.
Uma.
Witam z powrotem na kanale, Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejdziemy się Churchillo M K siedem, yy, wersja M K siedem. Yy, no i teoretycznie o Churchillach już opowiadałem, ale o tym wspomnę później. Yy, ale powiedzmy sobie co nieco może o Churchillach i przejdziemy do wersji właśnie M K siedem. Także ogólnie zacznijmy może od samej nazwy. Churchill no niekoniecznie pochodzi od Winstona Churchilla, chociaż raczej łączą to w całość, że o, Winston Churchill, mieli czołg ciężki Churchill, jeden z lepszych, najlepszych chyba prawie czołgów Wielkiej Brytanii, ale niekoniecznie pochodzi od pana Winstona Churchilla właśnie. Trzeba wziąć pod uwagę, w jaki sposób nadawano nazwy brytyjskim czołgom ogólnie. No i po prostu bardziej prawdopodobne jest, że pochodzi ona od Johna Churchilla, dowódcy armii brytyjskiej z czasów y, wojny o sukcesję hiszpańską. Ale nie zmienia to faktu, że no nazwisko mimo wszystko łączy się praktycznie bezpośrednio z Winstonem Churchillem, ponieważ pan Winston Churchill jest potomkiem pana Johna Churchilla. A więc zacznijmy od tego, skąd się w ogóle Churchille wzięły. Ewakuując się z Dunkierki po klęsce Francji w tysiąc dziewięćset czterdziestym, brytyjski korpus ekspedycyjny musiał zostawić praktycznie cały ciężki sprzęt we Francji, w tym czołgi właśnie. No i uruchomiono nowy program rozwoju broni pancernej, no bo praktycznie dużo im czołgów nie zostało. No i program ten proponował budowę czołgu A dwadzieścia, zaprojektowanego jeszcze przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej, z myślą, no ten czołg był projektowany z myślą o pozycyjnej wojnie okopowej, no bo taka wojna była znana. Jak do tej pory, dopiero powiedzmy niedawno dla tamtych czasów Niemcy zatrzęśli światem w postaci Blitzkriegu. I wracając do czołgu A dwadzieścia, czołgu ciężkiego, był to bardzo powolny czołg jak na tamte czasy, aczkolwiek był on w stanie pokonać yy, tak zwaną ziemię niczyją, którą z pierwszej wojny, z Wielkiej Wojny yy, ludzie znali, że z tego, że po prostu była pełna kraterów, okopów, błota i całego innego syfu. No po prostu wszystkiego. Wszystko, co możecie sobie paskudnego wyobrazić, było na ziemi niczyjej. No i czołg A dwadzieścia świetnie się spisywał w pokonywaniu takiego rodzaju terenu, ale reszta testów pokazała, że nie nadawał się do prowadzenia nowoczesnej wojny manewrowej, którą właśnie pokazali choćby Niemcy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku projekt zmodyfikowano i tak powstał czołg A dwadzieścia dwa, który dopiero we wrześniu czterdziestego pierwszego roku otrzymał nazwę Churchill. Mimo tego, że przeszedł jakieś testy, okazało się, że A dwadzieścia dwa Churchill został wprowadzony do produkcji przedwcześnie, bez przeprowadzenia wszystkich testów w odpowiedni sposób i jego debiut bojowy pod Dieppe, tak się ktoś przejebie, że źle to wymawiam, więc będę po prostu mówił Dieppe, tak jak widzę, tak czytam. No, jego debiut bojowy był nadzwyczaj nieudany, zresztą zdobyczny czołg premium w drzewku niemieckim, mianowicie Panzerkampfwagen Churchill, znalazł się w rękach Niemców właśnie po tej nieudanej operacji, znaczy nie jeden, ale przynajmniej parę maszyn. Ogólnie po tej operacji wiele maszyn udało się Niemcom ściągnąć z pola, z pola bitwy i dokładnie przetestować, ale o tym opowiadałem ogólnie w odcinku właśnie o tym niemieckim Churchillu, który znajdziecie u mnie na kanale, także jak chcecie o tym posłuchać, to przełączcie sobie do tamtego odcinku. Okej, wracając do, yy, do Churchilla. Po wielu modyfikacjach mających na celu poprawienie jakości wozu po tej klęsce pod Dieppe, Churchill okazał się konstrukcją całkiem udaną i z powodzeniem wziął udział, powiedzmy, że w testowych yy, dla tego Churchilla wtedy walkach w Afryce Północnej. Yy, żołnierze bardzo polubili ten czołg, bo yy, był bardzo mocno opancerzony, był stosunkowo niski i miał wciąż odziedziczoną po A dwadzieścia świetną zdolność pokonywania przeszkód terenowych. Minusami było kiepskie uzbrojenie i niska prędkość maksymalna. Tą niską prędkość też niestety odziedziczył po, po poprzedniku A dwadzieścia. Zresztą był to czołg wsparcia piechoty, to znaczy te czołgi nie miały jeździć super szybko. Wielka Brytania nie rozważała taktyki Blitzkrieg, gdzie, gdzie najpierw przebijają się panzery, a za panzerami przebijają, przebija się piechota i czyści. Tutaj bardziej chodziło o to, że ten czołg Churchill miał jeździć wystarczająco szybko, aby dotrzymywać kroku piechocie, ewentualnie troszeczkę może wyprzedzić. Następnym minusem było oczywiście kiepskie uzbrojenie, jak na tamte czasy. Najpierw Churchill jeden z armatą czterdziestomilimetrową w wieży i siedemdziesięciopęciomilimetrową w, w kadłubie. Mamy go tutaj. Churchill M K N nawet go nie badałem, <laughs> jak widzicie. Przepraszam, siedemdziesiąt sześć w kadłubie i dwufuntówę czterdziestkę w wieży. Później był Churchill trzy, znaczy w grze później mamy Churchilla trzy z pięćdziesiątką siódemką i ten Churchill, ale tutaj mamy już yy, powiedzmy czołg, który był w znacznej liczbie przed rokiem czterdziestym czwartym w siłach yy, brytyjskich, to znaczy mamy tutaj pięćdziesięciosiedmiomilimetrową armatę i prawie dziewięćdziesięciomilimetrowy pancerz kadłuba i wieży z przodu. Yy, także ten czołg był bardzo dobrze jak na swoje czasy uzbrojony i, i opancerzony, aczkolwiek no uzbrojenie dość szybko okazało się, że te pięćdziesiątki siódemki yy, no są mimo wszystko za słabe. Dopiero w późniejszym okresie czołgi Churchill brały udział w walkach we Włoszech i w Europie Zachodniej. No i, no i tutaj dochodzimy do y, czegoś, co nazywamy czołgiem Oficjalnie Churchill M K siedem, a tak naprawdę ten czołg do końca wojny nazywał się Heavy Churchill, czyli ciężki Churchill. No i aż w porównaniu do jego poprzednich wersji ten ma aż sto pięćdziesiąt dwa milimetry pancerza, y, z przodu i na wieży. No i wersja poprzednia, bodajże M K sześć, była już przez Briana w mocniejsze armaty siedemdziesiąt pięć milimetrów, yy, armatę M K siedem kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów. Tak de facto jest to, ym, pod względem statystyk, że jest to praktycznie taka sama armata, yy, inaczej jest to ta sama armata, którą znamy z czołgów Sherman z krótką siedemdziesiątką piątką. Yy, zresztą pierwsze Churchille chyba były przez Briana w ten sposób, że Brytole wyciągali siedemdziesiątki piątki z Shermanów i montowali je do wieży Churchillów, ale o tym nie czytałem zbyt dokładnie jeszcze. Za to w wersji M K siedem mamy już, y, armatę, powiedzmy, brytyjskiej produkcji M K pięć, która miała, y, przyjmować amunicję, y, miała mieć wspólną amunicję z czołgami, y, aliantów, y, czyli no z Amerykanami. To samo co w Shermany miało wchodzić do tego działa po prostu, dlatego będziemy mieli, y, takie same właściwości tej armaty, biorąc też pod uwagę amunicję. No i ogólnie ten Heavy Churchill wszedł na wyposażenie armii dopiero podczas bitwy o Normandię i w czterdziestym piątym roku dopiero zmieniono jego oficjalne oznaczenie na A czterdzieści dwa. Nie był to już tak stricte Heavy Churchill, tylko miał już oznaczenie A czterdzieści dwa. No i łącznie z wersją M K trzynaście wyprodukowano tysiąc sześćset egzemplarzy tego pojazdu. I myślę, że o samym czołgu ode mnie tyle, tak jak po-, pancerz widzicie, cholernie gruby z przodu na baterii, na battery ratingu cztery siedem, bardzo mało y, pojazdów przeciwnika może się przez nie przegryźć. Dopiero jak nas zapieruje na pantery, y, czy tam tygrysy, no to wtedy może być, y, troszeczkę problematycznie. Armata taka sama, y, pod względem statystyk, y, jak w Shermanach z krótką siedemdziesiątką piątką. Y, za to nie mamy tutaj amunicji niestety z wkładką wybuchową, bo nie, bo Brytole takiej nie mieli i tyle po prostu. Yy, rzekomo takiej nie używali. Za to mamy pocisk M sześćdziesiąt jeden, który przebija sto milimetrów ze stu metrów, bardzo ładnie, równiutko. <clears throat> I na cztery siedem możecie wierzyć lub nie, ale on wystarcza, dopiero jak nas zapieruje, jest z tym duży problem. No i przede wszystkim <clears throat> następna sprawa. Co jest lepsze od jednego Churchilla? Mianowicie cztery Churchille. I materiał, który zobaczycie, pochodzi, y, ze streama pana Jankesa. Tyle, że no ja wtedy nie streamowałem, ale nagrywałem ze swojej perspektywy tą, tę akcję, więc jak chcecie zobaczyć całość, link wrzucę w opisie i tam zobaczcie streama z perspektywy Jankesa tę akcję. Yy, za to, to co nagrałem, no zobaczcie z mojej perspektywy. Yy, będziemy się starać mniej więcej osłaniać nawzajem. Będą trzy Churchille M K siedem i będzie jeden Churchill M K trzy, czy tam M K cztery. Yy, no i myślę, że ode mnie tyle, także Churchill Gang, przeskoczymy sobie prosto do akcji.
Lądo jo!
Forward!
Brakuje tylko piątego, żeby na szpicy jechał.
Hm.
Tak. Klin pancerny utwórzmy. Jak Niemcy.
No, od...
Ale w końcu odblokowałem ten lepszy pocisk, no to teraz będzie co robić, kurwa.
W czterdziestym trzecim to... Ja nie miałem zamiaru, jak w jednej bitwie się oddenerwowałem, bo nie mogłem teczaka przebić.
No i mamy na szpicy gościa.
Co się wypierdolił, nie? A, tam pojechaliście, dobra.
Meme tank.
O, M dwadzieścia dwa. <laughs> Kuki komando!
<laughs> Skąd się kojarzę tego typa? O shit.
Oj.
Ojej, so sad.
O, hell no.
Cóż tam.
Czyżby nas down tiernęło? Na trzy siedem?
Eee, widzę kawulca z bliżej nieokreśloną armatą, jak dla mnie, i właśnie
Tak, ale jedenaście. Ale jedenaście.
Yy, Z I S pięć.
Z pięć, Z pięć.
Krytyk w wieżę. Pół wieży mu wyjebałem.
Armatę mi właśnie zgasił fagas.
Nieuszkodzony.
Pan P Z cztery za nim, P Z cztery za nim, nie mam wieży. Wieża wyrżnięta w pień. Nie wiem jakim cudem.
Zasłaniam, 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 zasłaniam,
Dowódcę mu zabiłem,
Dankeschön.
zasłaniam.
okej.
Ała! Się fagas na mnie.
Rykoszet. Zasłaniam, spoko.
Uważajcie na flankę od tego kawulca.
Działo nowego nie ma, P Z cztery.
Yy, uważaj, po lewej masz kawulca.
<clears throat> Ja jeszcze wcześniej dowódcę zabiłem.
Nie trafiłem go, działo mi podskoczyło.
A, już pomaga ci.
Naprawia się, naprawia się, spokojnie.
Pancerz nieprzebity, serio.
Nie mam, nie mam lufy, nie mam lufy.
Chryste panie.
Naprawiam się.
Skąd?
Yy, z prawej, z prawej, z prawej, uwaga!
Z lewej, tak? Po lewej masz.
Tam się coś wychyliło.
A, jest K W, dobra.
Czerwony zamek działa.
Fuck.
Cholera jasna, pan w łeb dostaję.
Rykoszet.
Ciśnij F, Basti.
Już, już, już pomagam.
Jak to nieuszkodzony, kurwa.
Tu P Z cztery stoi nadal. Nie ma działo nowego.
Nie mam bicia.
Dobra, zamek działa w kawulcu.
Dziękuję.
Dobra, jedziemy. Chryste panie. Jak to wygląda?
Prawa coś strzeliło, prawa coś strzeliło, blisko prawa.
Działo nowe w
Uwaga, niech to ktoś przerobi na mema.
Ja to nagrywam.
No! Ktoś mnie ruszył! I nie przy...
Możliwe, że ja.
Dowódca, zamek działa, nie strzeli, nie strzeli w prawo.
Ładowniczy w K W. Ładowniczy w K W leży. Bardzo istotna jest załoga.
Dobra, zajmijcie się tym kawulcem. On ma zamek działa
Nie ma go.
Lufy działa nie ma.
rozwalony, to i tak nie strzeli.
E, próbuję się z tobą skleić, Jankes.
Zdjęty.
Asysta za K W, dobrze.
Nice.
Świetnie, panowie, świetnie. I z tym, że nic to nie zrobiłem.
Cóż to był za szturm.
Uhuhu. To był dobry Churchill Gang.
Byłby jeszcze lepszy, gdyby nie to, że dostałem tak srogo w pierdziel. Ale to...
Spokojnie.
I teraz P osiem.
Bob.
Plask. <laughs>
Klap, klas, klap, klas, klap, klas.
I wszyscy, i wszyscy cztery mieścimy się w
<laughs> Jakby tu pojechać...
Jedziemy czwinem pancerza.
I co, jedziemy na B? Tak od boku?
Tak, i za chwilę dwa teciaki.
Ja to bym tutaj pojechał gdzieś tam.
Bum, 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 bum.
To jedź tam, Jankes, przy ten, przypilnuj, a ja tutaj rzucę okiem na...
To ja będę zbierał Jankesa, a właściwie on mniej.
Na B.
Nie zesryj się.
A, silnik. Come on. Amunicja mu nie wybuchła.
Krytyczne podpalenie.
O!
Chybił.
Lewe, lewa niszczarka.
To muszka już no.
Churchill.
Kurwa, w nocy uwielbiam tę mapę grać. I nawet bez noktowizji.
Uuu.
O!
Chuj się tutaj masz.
Chodź, jest przez teciaka przeleczę.
Zobaczyłem tylko... Zobaczyłem do... Ała! Z prawej jeszcze zostało.
P Z cztery J leci.
Nieuszkodzony, fuck.
Dobra, ma działonowa, nie ma działonowego. Aha, nie przebite.
A spróbuję Achillesa.
Hurricane. Ja spróbuję też Hurricane.
Aj, się ruszył w ostatniej sekundzie.
No, znowu pancerz nie przebity.
Co zostało bez ja?
Ja też. No bo się kurwa rusza tym kadłubem.
Pancerz nieprzebity non stop, no. O, nareszcie.
O! Teraz weszło.
A, Kutuzow.
W ostatniej sekundzie. Dobra, to przyjęliśmy wszystko w pizdu.
Koło? <laughs> Noni?
Nie, kurwa, rzeźnik.
Kurwa.
Znowu zły czas.
<laughs>
No ja nie mogę, bo teraz mam spamowanie czatu, jak chcę to samo napisać na innym. Tutaj chyba między tymi... Tutaj jest czołg chyba. Tak jest.
A tu za chwilę tygrys.
Zobaczmy co
Nie ma zamka.
No nie, bo nas downtierowało.
A ten Miko Polska już jest chyba trzecią kurwa bitwę z nami.
Nie ma działonowa.
Co ty gadasz?
<laughs>
Hmm?
Jankes, przed tobą trzy cele.
Wiem, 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 wiem.
Jeden sztuk na to jest sztuk.
Jeden kill, pięć as.
Z prawej masz chyba coś dużego. Nie, nie określonego.
Kowal, chyba wypadałoby się wrócić na C.
Chyba tak, chyba sobie tutaj nasi nie poradzili na tym C.
No. To jest stu osiemdziesiąt pięć, które cię zgasiło. Masz z prawej.
Tak, tak, wiem.
I mają jeszcze jakąś pelocię chyba.
Ja bym proponował zawrócić.
Czekaj.
P Z cztery J na pewno tam jest.
Teciak, działa nowy silnik.
O, wypierdalaj gościu.
Uuu.
Pancerz nieprzebity.
Fuck.
A ja go tu mam. Dobra.
Te strzały w teciaki są magiczne.
Nic z tego nie wygląda.
Help, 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 help.
No dobra, coś się wykombinuje.
Help, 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 help.
Dobra, jedziemy w stronę C.
A dupą lupę.
Także będziemy tam za dziesięć minut.
Nie.
E, B nam biorą.
Sorry, nie udało się. Pierwszy raz tym lecę.
Peciak. Bo cię normalnie tu zaraz połamię.
P Z trzy M. O!
Nie, to był Sherman.
Hurricane'a mam z czterdziestkami. Proszę bardzo. Dobrze.
Podejrzewam, że gościu nas gdzieś zauważył i stwierdził, że ucieknie. On tylko przez to zekapował
Może, może tak być.
Skoro te cztery
i pojechał dalej.
Może nas spróbuję objechać właśnie na tył.
się czołgami,
O, Sherman ginie pierwszy, bo za nami jest.
to te czterdziestki myślę, że też sobie dadzą radę.
Dobra, to ty se rzuć okiem tutaj, na to B. A, widzisz tam kogoś? Dobra.
Skrzynia biegów. Skrzynia
Silniejszy
Ja próbuję
biegów.
miał penetracji siedemdziesiąt dwa milimetry.
zawrócić, tylko że ja nie mam silnika.
Na pancerz.
P Z trzy M wjechało na C.
Krytycznie. Dobra, on nie ma nikogo.
A M trzy S P
Ta, za nami wyjechał skubaniec. Dobra, krytyk, kierowca ładowniczy.
Dobra.
Chciał nas objechać skubaniec, faktycznie. <laughs> Haha, dobrze się obróciłem w ostatnim momencie.
Ja su zdjąłem sobie też już po punkcie.
Nice, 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 nice. O fuck, za mną sztuk, za mną sztuk. Na moich plecach.
Robię co mogę.
Jak za tobą?
Lecę, lecę, lecę.
Nie trafił mnie. Krytyczny kierowca.
Nie widzę go, widzę, dobra.
Jeszcze jedno coś tam jest, krytyka mu zasadziłem i jeszcze jedno coś tam wyjechało.
Nie ma go.
P Z trzy. P Z trzy M.
Tak, P Z trzy M, potwierdzam.
Dobra, krytyk w kierowcę, P Z trzy.
Jezu Chryste, ale miał czterdzieści.
Dowódca ładowniczy.
No właśnie w chuj, nie?
Weź, kuźny, ten samolot praktycznie skacze po strzale.
Co?
To, to.
Klapę mi się ujebali.
Oj, smutek.
E, Kowal z prawej, ja nie mam działa nowego.
Chłodnica zostaje.
Dobra, nie widziałem wystrzału, przepraszam, dobra, widziałem teraz.
Przede mną, przede mną. Przede mną, za murkiem. Ja nie mam działa nowego.
pięćdziesiąt siedem, T trzydzieści cztery pięćdziesiąt siedem. W sumie nie powinien mnie przebić. Ale to zawsze jest tak, że nie powinien, a jednak przebije, nie?
Nie go przebił. To ja niedawno miałem taką akcję, że dosłownie rozsmarowało. Churchillem, Churchillem pięćdziesiąt dziewięć.
Szukam go, ale nie wiem, gdzie pojechał. O, przed tobą jest.
Kierowca. Kierowca.
Dobra, zamek działa, jest twój.
O! Dobra, jeszcze podnieśmy się.
Tak, ja sobie go jeszcze
Pancerz
Pan
podpalę.
nieprzebity.
popsułem.
Ja sobie go jeszcze podpaliłem, żeby nie mógł naprawiać ani nic.
Pancerz nieprzebity.
Ale chujowe te czterdziestki.
Układ napędowy zjadł.
Spróbuj mu walnąć od przodu w ten, w jarzmo y, karabinu maszynowego.
O kurwa, się ma Kowal.
Spoko, bo to
Doj...
Towarzyszu, pozdro z powietrza.
nie mam powolne przeładowanie.
Z S T, Z S T
Dojeżdża wam...
Hetzer jedzie, Hetzer jedzie.
Pancerz nieprzebity.
R, Kowal.
No to w policzek go jebnij, nie?
Co ja?
Wal go w mordę! O!
Ja mu skrzynię biegów.
Trafiłem!
Ja mu skrzynię biegów przebiłem.
Trafiłem. U.
Co to za bomby?
Nie ma go, dobra.
O, asysta, dobra. Za pięć nice.
Oj, dobra. Ja się generalnie...
Yy, mają jakieś lotnictwo.
Dobra, Hetzera mam.
Że teraz... O, widzę.
Ja nie wiem, jakim cudem to przeżyłem. Mam żółtego i pomarańczowego załoganta.
Junkers. Może go strącę.
O, tu za mną jeszcze dwóch wyjechał.
A.
No dobra.
Dostał z czterdziestki na R W.
Churchill Gang! <clears throat>
No to czekam, aż zasłonisz miejmy nadzieję, że dym.
Uuu, downtier jeszcze. Uuu, to ja bym proponował na downtierze jechać środeczkiem, kurwa. <laughs> No bo mamy trzy siedem, cztery siedem znowu.
Really?
Kurwa, ja nie
Jedźmy
O, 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 o!
zdążę zjeść.
Generalnie patrzcie sobie na tego ziomka na prawym lew.
<laughs> Znowu jeden.
Samotnik. O, M dwadzieścia dwa.
No, dzięki. <laughs>
Dobra, ja jadę.
Dobra, ja jadę środkiem, pierdzielę. Na tym biarze.
Jadę, jadę z Kowalem. Ja z Kowalem jadę. A raczej za nim, bo za nim będę. Szaleństwo, siedem na godzinę.
Ty, ja nie mam nie, nie, niezbadany mam silnik, to nie wiem.
Ale ja mam generalnie, moje pojazdy wszystkie wolniej jeżdżą.
Późniejszemu w milach.
No właśnie, M dwa jeden.
O, krytyka przyjebałem, czaisz?
Holy shit!
W R trójkę.
No już
What? Od kiedy
Na oślep.
na ślepo.
Kowal może coś odbić? Takie moje pytanie. Się właśnie, się właśnie zdziwiłem, jak tyciek odbiłem.
No może.
I już mi się nie uda. Well shit.
O, patrz na to, przez dym, kurwa, typa trafiłem. <laughs>
No i C.
Bratki.
A nie, to była ta puma zwykła.
Puma.
Myślałem, że R trójkę tam widziałem jeszcze. Mają Włochów. Może R trójkę też komuś trafiłem. Zrzucają tego dymu od chuja.
Well shit.
Ale czuję dymnych nie ma.
No, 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 ale coś tam może mieć te dymne.
Puma miała i...
Oho, już mają samolot.
Lokus kulturalnie sobie czeka. Strzelają w jego stronę.
Ja strzelam ogólnie w stronę Alfy. A, Alfa przejęta, okej.
No to chyba tam już nikogo nie ma. Tam co się podświetla cały czas.
Jadę pomóc Lokustowi.
Oh my god.
Panzer cztery, dowódca działa nowy operator K M U, ruszył do przodu asysta. Dobrze, ktoś mu przyjebał.
Z lewej dostałem.
Z lewej?
Piku, jak go wysadziło.
Widzę.
Tu.
A, zamek działa. Ma zniszczony.
Trafienie tylko, serio. Lufa na żółto.
Gościu nas chybił bombami na szczęście. O Jezus, no. Skrzynia biegów.
Lokust, nie!
Nice. Cel nieuszkodzony, kurwa. On ma chyba za dużo pancerza, żebym ja go był w stanie z tego przebić. Chyba że tutaj.
Krytyczne, działo nowy ładownik.
No, przeszło.
Mm, niemiecki teczek.
Od wieży.
Tam jest ammo?
A dobra, bo ja go od boku.
Ale amunicja mu nie chce wybuchnąć, kurwa.
Na podłodze ma amunicję i...
Czyżby powtórka z Tygrysa dwa?
I za sobą. O, jest, siadło.
Kowal.
Co jest?
Czyżby powtórka z Tygrysa dwa?
Uuu, nice, dobra.
Cudownego?
Nie, ale trafiłem go tak, że no powinien, powinien wybuchnąć za pierwszym razem i dopiero za trzecim wybuch.
Tam gdzieś on... Co tam do mnie strzela?
Uch.
A, dwa.
Mmm, ale zajebiście trafiłem.
A, wy tam wysprzątaliście po prawej, dobrze.
No.
O, żółta.
Uch, dignęło się od teciaka.
A, fuck. Już coś do mnie zaczyna szyć. Ła! Super. No super B F K, oczywiście, że szybciej mnie wykręcisz niż ja ją, ale okej. Fajnie.
Asysta.
Fajnie.
Za nisko, tam jest pięćset.
No oczywiście B F K. Jest.
Nie, mniej niż pięćset.
Próbuj, ziomek, próbuj. No jejku, no głupia skałka, co tak ci nie tak uciekł.
Uff, okno życia, ideolo. Ho, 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 sztuk się wychylił.
W tej sytuacji to chyba okno. Ten Josze się Churchillem wjechał. Koło.
Z prawej ze skały chyba coś wystaje. Jankes.
To jest tu.
Przed, przed tobą, przed tobą, moja, mea culpa.
Ja bym
Strzeliłem.
F L.
pojechał w stronę punktu C for fun, wiesz, husar? No tutaj tak już ich trzymamy za jaja.
To...
Jedźmy w sumie, czemu nie?
Huzar, wyłącz link holowniczy.
Mm, nie będzie.
Co ty chcesz od mojej linki holowniczej, co? F L jedenaście gdzieś.
Co?
Lewo, lewo, Kowal.
O, B F A.
Lewo. F
Jest, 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 jest,
Poromiński.
L jedenaście.
widzę. Mam, dziękuję.
Nie.
Bo słyszałem go, ale kurwa nie zauważyłem go w ogóle, nie słyszałem go. Przez te samoloty nie słyszałem z której strony.
Ja wiedziałem... Ja wiedziałem, że on tu stoi, bo on tu zniszczył naszą M G H.
A, okej. Po mojej prawej
Załoga patrz, patrz, patrz.
A, o, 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 o.
coś wjechało w wieżę tutaj.
Coś bomby zrzuciło chyba.
Oj, z lewej dostałem teraz akurat jak się obróciłem. Fuck.
Po, po twojej lewej jest jeden.
Tak.
Z prawej B F K się wspina.
Dobra, tak do mnie strzelają, że ja sobie tutaj włączę naprawianie.
A W przede mną.
I niech strzela. Tylko że po mojej prawej, ta, ten pod wieżą dorwałeś go.
Dobra, nie ma tam tego.
Nice.
Ta, to było A S O.
A, M cztery Tipo siedemnastofuntowa nie przebiła. Zobaczmy gdzie.
Jeszcze mnie soki napierdala nasz, nie? Po prostu.
Znaczy leciał za tobą i dlatego.
Gdzie to M cztery było?
Eee, no... Kurwa, nie wiem jak ci to powiedzieć.
B F A.
On był, proszę pana, gdzieś tutaj. Coś takiego, gdzieś, przy, gdzieś tu w skałach.
Jak mnie... Dobra, ja dostałem, nie?
A, okej.
Uuu, ała, ała, ała.
Przednie tylko.
Za bardzo.
Gdzie to ci stało, Kowal?
Eee, to tipo stało gdzieś tutaj.
A, dobra.
No to...
Wiesz, bo jakbym ci powiedział, gdzie stoi to typo, no tam przy kamieniu, no nie, no to wiesz, dlatego powiedziałem, że nie mam ci tego jak powiedzieć po prostu.
Dobra, dobra, spoko. Ja zresztą tego zauważyłem jeszcze K W.
Czy wiesz, jak, jak mało to zawęża?
<laughs> No.
Yy, tutaj będą trzy czołgi. Su, K W i ten.
Dobra. To jak coś, to ty masz działo, ja mam
I jest K.
Ale legala, ta co lata.
pancerz. Z tego co widzę.
Wiesz, co oni zrobią?
Trupa przywiesił na tym skorpionie na... <laughs> Tak to wygląda jak trup. Ten plecak z, z hełmem.
No.
Tylko zasuszony.
Paj, papier toaletowy ma, jaki drogi item.
Aha, na koniec, a i tak nie przebiłem kawulca. Ale ładnie poszło, ładna runda.
<laughs> Ja też tak.